Cześć, witam Was w informacyjnym odcinku. Będzie krótki, ponieważ mam tylko trochę informacji. Pierwsza informacja, no chodzi o to, że jak w poprzednim odcinku powiedziałam, że nikt nienawidzi hejterów. Tak, tak powiedziałam. Ale chodziło mi o to, że po prostu nikt nie lubi hejterów. Po prostu, nie wiem, czemu tak powiedziałam. Po prostu coś mi się tak przejęzyczyło, czy po prostu tak, bo, bo to jak, że nikt nienawidzi hejterów, to chyba w takim innym kontekście znaczy. Po prostu chodziło mi o to, że nikt nie lubi hejterów. Druga informacja to do grafiku nagrywania na moim kanale dochodzi The Sims cztery. Będę nagrywać rzadko The Sims cztery, ale będę to nagrywać, ponieważ moja druga koleżanka po prostu uwielbia The Sims cztery, no to będę to nagrywać, żeby mnie, żeby po prostu się trochę pocieszyła. A trzecia informacja to przez najbliższy tydzień jeszcze, jeszcze mam strajk w szkole, więc odcinki powinny pojawiać się częściej. I taka wiadomość z zakulisów. Zgadnijcie, co ja teraz robię.
Gram w B S P.
No wiem, prestiż, no ale dobra. Dobra, no to na tyle w tym odcinku, więc rencja. Believe I can fly.